Tu Leszczyński, witajcie w grze GTA 3. Bez zbędnego wydłużania zaczynajmy. Właśnie znalazłem Ammu-Nation. Tu gdzieś było, gdzieś tutaj, prosto. Co nie znalazłem te Ammu-Nation, nie mogłem użyć Google, bo ten odcinek nagrywam. Odcinek, który wyszedł wczoraj. Bo teraz mi tak trudno powiedzieć, bo jeszcze ten odcinek nie wyszedł, nie? To mam splanowane. Co nie? Żeby splanować na inny czas. Bo nie chciałem od razu wysłuchać tego filmu. Bo nie jestem taki. <laughs> Ale dużo kupiłem ammo, żeby mieć, a później nie wracać do tego Ammu-Nation i później szukać. To może naprawię ten telefon, żeby szybciej znajdować ten Ammu-Nation. Dwa razy powiedziałem chyba Ammu-Nation, no teraz trzy. <laughs> Dobra, zróbmy tego. Misja, nie wiem, jakąś nazwę, chyba Jimmy. Nazwijmy go Jimmy. <laughs> Jak się tak nazywa? Woli, nie wiem. <laughs>
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something, I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
No dobra. Musimy jechać to teraz do Chinatown, żeby zabić Chińczyków. O! Teraz nam pokazano, gdzie jest ten Ammu-Nation. Ale mamy już broń. Przecież to nam nie jest potrzebne. Dobra. Chodźmy na piechotę już, bo tu już nie można samochodem. Chinatown. No i zajmijmy Chińczyków, ty głupi. Dobra, strzelajmy. O nie. Nie chciałem to zrobić, chciałem to zrobić. Chciałem kłócnąć, ale coś mi nie wyszło. A i tak oni są słabi, nie mają w ogóle broni. Nie mają inni. Oni super, policja. To znowu mnie goni, co ty strzela? On strzelał do swoich? What the hell? Czy ja chyba zabiłem cywila, nie wiem. Dobra, uciekają ode mnie i tak, bo policję chyba zobaczyli. Dobra. Gonimy. No kurczę. O.
Dobra. Szybko, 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 żeby policja mnie to nie złapała.
Navigating life's crossroads. That's when I discovered Equinox.
Bo ona może złapać przez samochód, na samochodzie, nie? I później koniec misji, stracisz broń i oni jeszcze zabierają łapówkę, nie? Biorą za.
Times in a row. I used to hours at a time.
I to jest najgorsze.
Now with Equinox, I never need to sleep.
Dobra, gonimy. Gonimy
Ask your doctor about Equinox today.
tego Chińczyka.
Equinox may cause nausea, loss of sleep, blurred vision, movement irregularities.
Dobra.
Do not take Equinox if you're operating heavy machinery, driving a car, pregnant, of childbearing age,
Tak zrobię. To trzeba tak rozwalić, bo nie mam Uzi, tylko można tak strzelać.
Softening life's harsh reality.
Tak na prawo i na lewo, to takie głupie. A tu trzeba tak się zatrzymać kiedyś z pistoletu. Nie wiem, jeszcze muszę ten wyłączyć radio. O, dobra, niech będzie włączone. A no, zrobimy, policja goni. Nie wiem, czy ja to za tą muzykę dostaną bana. Raczej nie. A dobra, nie będziemy. Dobra, wyłączmy to radio, bo... No nie wierzę, no ile ten Chińczyk ma jeździć tym samochodem. Szkoda, że nie ma na razie Uzi, bo byśmy już z tym skończyli. Musimy z nim tylko się męczy cały czas. No chodź, panie Chińczyku. No. Nie no, strzelanie takie beznadziejne jest w GTA w ogóle. Mogli zrobić lepsze. To strzelanie. O. Pali się? Nie, jeszcze nie. Szkoda. Chyba moje się najpierw zniszczy niż jego. No kurczę, pieczone. Dobra, już. Uciekaj, Chińczyku. Idę cię zabić. Dobra, Chińczyka zabiłem. Chodźmy zrobić kolejną misję. Nie wiem, ile ta misja trwała. Ale zrobimy jeszcze ostatnią i znowu kończę odcinek. Lol. Nie no. Mało robię tych misji troszkę na tym odcinku. Chyba dwie robię i koniec odcinka. Może i to lepiej. Nie wiem. Bo nie spróbuję 20 minut, bo myślę, że to będzie na marne, nie? Znaczy, film byłby fajny 20 minutowy, nie? 20 minut byłby fajny, żeby był film, ale nie wiem, czy mój komputer by ten Bo moja aplikacja by pozwoliła zrobić 20-minutowy film. To bym musiał zrobić, to bym musiał osobny zrobić film. Chyba. Nie chcę mi się marnować czasu, nie?
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. Then take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
A powiem wam tak szczerze, że mi się lepiej nagrywa GTA 3 niż HP Holdera. No naprawdę, nie? Bardzo dobrze się bawię w GTA 3. <clears throat> Jeszcze w Vice City może nagram, kiedy skończę GTA 3. Albo nie skończę, nie wiem. Raczej skończę, bo seria mi się bardzo podoba. Dobra, chodźmy tą ciężarówkę wziąć. Fajne, że Klaus może tak brać po prostu te samochody, że nie muszą się zatrzymywać, tylko przybiegnie i zabierze. Ławkę GTA 5 też może taka. Chyba może już jechać ten, kiedy zabierasz samochód i... Ale w GTA 3 to Klaus nie ma problemu z takimi rzeczami. Dobra. Uszkodźmy ten samochód. To chyba pewnie policja goniła, ale trudno mówi się. Co robi się, co nie robi się za misję. Dobra, jest dobrze na razie. Dużo już ten. Dużo już ten. Ma już dużo uszkodzenia. Trzeba tak po prostu. Dobrze, żeby to. Bo normalnie by już mi się zniszczył, o kurczę, policja. Dobra, przejechałem go. No dobrze, i teraz zaczyna strzelać. Bo pewnie by ten samochód by już się ten rozwalił. Dobra, czy możemy wziąć? Nie, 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 nie będę ryzykował. To by nic nie dało. Albo dobra, dałoby. Albo nie dało. No, szybko, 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 Klaus. Yeah, boy. Dobra, mamy to. Mamy samochód. Mogę powiedzieć S? Nie, chyba. Jezu, tak szybko tę misję robię, że jeszcze 10 minut chyba nie minęło. Albo teraz minie. Ja dziękuję. Ale ja szybki jestem. Po prostu speedrunner z GTA 3. Co nie? Dobra, zostaw mnie, panie policjancie, bo ja robię misję. Wyjdź, wziąć. O, już mnie tam zostawił. Dobra. Essa. Ile minut jeszcze zostało na ten film? Może wydłużę, bo mi się dobrze gra. Nie wiem. No, za minutę. Dobra. O.
Wiecie co? Nie będę ryzykował, bo już za minutę będzie już 10 minut, a nie chcę ryzykować 20 minut. Spróbuję 20 minut nagrać. No samą jakąś grę, ale nie zrzucę na YouTube'a, albo po prostu taki test zrobię. Co nie? Czy mój komputer wytrzyma 20 minut? Mam nadzieję, że wytrzyma. Dobra, już będę jechał do safe house'u. Nie no. Ile minut? Bo już nie wiem w ogóle, bo już powinno zadzwonić. A mi to wkurza ten budzik. Że sam nie wiem, zaraz. O, bo już ci budzik zepsuł, dobra. Ajajaj. No nie, nie wierzę, nie? No kurcze pieczone. Czekajcie, bo... Ta, za minutę, dobra. Dobra, już mi pokazuje. Jak coś, może jutro będzie 20 minut filmu. Znaczy może, nie, bo będę sprawdzał dzisiaj, czy mój komputer wytrzyma 20 minut nagrywania. Kiedy tak, to będę nagrywał kiedy 20 minut, nie? Bo 10 minut to chyba to dla mnie za mało nagrywania, albo jak wam się podoba, nie? Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba nagrywanie 10 minut i wystarczy, tak? Czy spróbuję 20 minut nagrać. Kiedy będę mógł, nie? Dobra. Ja już z wami się żegnam. To do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku. Elo.